Zadzwoń ktoś może na komendę, że tutaj jest jakiś napad albo coś. Albo żeby przyjechał tu jakoś, nie wiem.
Dobra. Dobra, <laughs> dobra, dobra.
Weźcie go od razu na, na celownik, ja podbiegam go, skuwam i go wieziemy w pizdu.
Jest, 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 jest! Nie strzelaj do mnie! Nie strzelaj do mnie, spokojnie.
Spokojnie, proszę nie strzelać!
Na dachu! Na dachu! Na dachu! Na dachu! Beżowy, beżowy!
Połóż się! Połóż się na ziemi! Chodź!
Mamo, szybko, mamo, szybko teraz! Mamy go, mamo, szybko!
Kozero! Kozero! A!
Zachowaj go, mamo, szybko! I też go chwyć, chwyć go teraz!
Ale nie.
Jak tu podjadą twoi, to jest po tobie.
Ale nie, niech pan go nie ruszy. Ja, ja chcę się dowiedzieć, dlaczego on mnie wołał, o co chodzi?
Mamo, szybko, no zabieraj go! Do wozu, do wozu, laś, do wozu, do wozu!
Co wy robicie?
Do wozu, do wozu!
Ja ci tu pochodzę.
Co wy robicie?
Gdzie? Siadaj, bo dostaniesz bułę zaraz. Do czarnego.
Pomóż mi! Zakuty jestem!
Nie mam nic... Nie mam ci pomóc! Nie bij, nie bij go!
Co tu się odpier...
Mam ją, mam ją. Zakuwam jedna druga ręka.
Proste.
Dobra.
X. Button.
I co? O, dobra. <laughs> Na razie. Ty, kurwa, bo spadnę. O nie! O kurwa.
Nie dygaj nic. Nic nie dygaj.
Uuu! Geronimo! <laughs> Biuro szeryfa! <laughs> Dobra, i patrzcie, siup, i lina idzie do góry. <laughs> To będzie, to będzie zajebiste, to można będzie tak wykorzystać fajnie, że, że te, można to jakoś fajnie wykorzystać, nie? Zawsze, kurde.
Tworzy cel, od razu go na, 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 na ten, na pyrę go.
Dobra, ustaw się pod ścianę, jesteś zakuta dla mojego bezpieczeństwa.
To co zawlecz?
Ustaw się pod ścianę, mówię, bo cię obezwładnię.
Jestem zamknięta za kratami. Dawaj, dawaj, dawaj gościu, wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz. Dawaj, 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 chodź, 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 chodź.
<laughs>
Co się, co uciekasz, co uciekasz? O, osra, osrałeś się?
Nie ruszaj się!
Pistoletu będziesz jeszcze. Dawaj na gołe pięści.
Nie ruszasz się teraz! Na przykład, o, widzicie, tu ktoś jest.
Co teraz?
No, no nic już, git. Więc jakby ktoś był w krzaku czy coś, to można wykorzystać termowizję. Na przykład jest tu krzak, tak? I bierzemy sobie siup, termowizję. I tu widzimy ciepło, tak?
dwieście sześć powtórz
Danej osoby. Tu, tu pewno będzie siup. O, jest. Ty to... <laughs> Kurwa, to jest jakiś ktoś. Ty, gościu jest pod nami jakiś.
Serio?
Mhm, bo mam namierzanie. A nie, lokalny.
To na lokalnego też są namierzenia?
Lok- lokalny, lokalny. <laughs> No i fajnie to, nie? Jakby fajnie można to działać jakoś sobie tam. Jedzie sobie, jedzie, jedzie, jedzie. W którymś tam momencie go utracimy, nie? Pewno. Na razie mu odpuszczam. Termowizji przez budynki, a tego nie sprawdzałem Unside.
To lecimy po zwiedzanie miasta.
Termowizja bardziej jest przydatna do krzaków.
Inny układ przygotujemy może. A może i być...
O,
Oła. E. Au!
Teraz spróbuj tylko tak wycelować.
Kuźwa. <gasps> Co? Ała! Co? Chuck, co ty zrobiłeś?
Jezus Maria!
Ała!
strzel, żeby rozpocząć napad, nie? Nie wiem, czy będę mógł. Strzał kontrolowany. O, i na przykład siup. O, i wybijacie szybki, nie? Jewels, nie? I zbieracie. No ileś tam losowo jest, powiedzmy, od szczęścia będziecie mieli. Możecie wszystkie obrabować. Tutaj, co są te sk- skrytki. Więc też spokojnie. Chciałem, żeby każdy napad jakoś inaczej wyglądał, tak, żeby troszkę inaczej, nie? Żeby to wygląda to fajnie, nie? Z perspektywy policjanta, że, że wiecie, wchodzicie, siup.
Jak bardzo mi ufasz?
Bardzo ci ufam.
Kalibra Team!
Ała! O! O!
<clears throat> Kurwa. No. Co?
Czy zrobimy przerwę?
Postój, Robimy postój, Mariuszek.
No.
Mama miała wypadek.
<laughs> Jaki miała wypadek?
Potrąciłem samochód.
Trzeba jej pomóc mu... O, o!
Gdzie ono jest?
No właśnie.
Śmiesznie się dzieci wyjebałam?
Jak wywiercisz cały hajsik dla mnie tutaj do rączki.
Eee, możliwe, dobra.
Ja pierdolę. Ten co sra. Dobrze jest daleko od ciebie.
Kurwa, to nie ja! Ej, panie, co pan?
No to, który?
Jak nie ja, to chyba, że pan...
No nie, kurwa, długi Brzydal jeden.
Który to sra?
Tak.
Przede mną tu stoi.
Czuję, że z tego wyjdzie taki napad, że w więzieniu skończę, kurwa, bez kitu z takimi amatorami napierdalać to, kurwa.
A kto, moja mama?
Nie win...
Kurwa,
Jezu święty panie!
no to nie ja!
W chuju mam, czy to ty, czy nie.
Kurwa,
Pierdolę.
Wiesz co, bo chciałem ci coś powiedzieć.
No są.
Dobra, uwaga. Twoje gwiazdy są jak oczy na niebie. Słuchaj, mała niewiasto, ty mnie, bo ja kocham cię.
Trochę... Trochę dziecinne wyznanie, ale w sumie słodkie. <laughs> Tylko że znamy się w sumie jeden dzień, a ty już mi wyznajesz miłość.
Mm. No nie wiem, no. Tak mi... Tak mi wujek powiedział, żebym powiedział. Nie masz do tego fajne ręce. I ładne, okrągłe uszy.
Nothing I feel, and I know that my head will go on.
Jesteś bohaterem. Pamiętaj o tym.
Nie, pan mnie nie zrzuca. Proszę.
O kurwa! Ała! <laughs> Kurwa, jakie cipy mają jebańcy. Jebie se C K i mam w piździe. Zastrzeliła mnie policja i wyjebane. Czekam na tamtą wyspę i spierdalam stąd jak najdalej.
Halo, halo.
Jest takie kurwa żałosne, że aż się nie chce kurwa na to patrzeć.
Oj, oj. Dobra.
Aha, tu.
Przynieś nosze, przynieś nosze.
Aby przeżył.
Wale C K, mam w piździe, kurwa. Już mi się odechciało. Jak cię nie banują, kurwa, codziennie na dwadzieścia cztery godziny za nic, to jeszcze, kurwa, takie rzeczy robią, nie?
Dobra, proszę bardzo, tutaj odkładam. Ja idę się zająć tamtym pacjentem.
Dobra.
Kurwa, sześciu policjantów i nie potrafią się, nie potrafią się pobawić, nie?
Ja założę najpierw na pacjent i naśpiewam się nim
Żeby...
Tu, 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 tu.
Nie potrafią się pobawić, żeby tego, nie?
Halo.
O kurwa. O.
O kurwa.
Kurwa. O.
Ała.
O.
Kurwa.
Ała.
Rybka, coś ty odpierdolił, co to?
Ała.
Zajebał drzewo i kurwa.
Ała.
O.
Uuu. I to sol.
Ej, ja ci mogę zatańczyć, kurwa, na weselu, jak chcesz, Siergiej.
No ja już gadałem ze Spadinio, to zajebiemy, zajebiecie mi kurwa układ taneczny.
Ta, my tańczymy, ja już mówiłem, już musimy układ przygotować, trzeba do reżysera od się odezwać. Da się do...
Ale do głębokie gardło, pamiętaj.
Nie no, jakiś inny układ przygotujemy może. A może i być...
O,
Oła. E. Au!
Ja go wezmę, to wtedy będzie ten.
nie pier...
Kurwa Spadinio, ty kurwa gamoniu. <laughs> Taki sam debil jak ja, bez kitu.
Ała!